One Man Show. Więc jakbym miał coś powiedzieć o sporcie, ale tak oczywiście pogodnie, absolutnie na wesoło, to mam wrażenie, że Zarzecznego jest za dużo, bo tak, napisałem dzisiaj felieton, którego jeszcze widziałem na stronce nie było, ale leci program ze mną z soboty, zresztą fajny, gdzie tam, mówiąc szczerze, zdemolowałem całą resztę gości, którzy uważają się za mega fantastycznych znawców i świetnych gości, więc to demolka była, to był one man show taki w otoczeniu. Chyba że Karol masz inne zdanie.
Nie, nie, nawet Radek Matusiak napisał na Twitterze, że jesteś wart każdych rogalików.
Nie oglądałeś? No, o, pięknie, to dzięki, Radek. Ja muszę tylko powiedzieć, ja z niego taką szyderę robiłem, tak jak robię z Karola, bo ja robię szyderę tylko z tego, kogo lubię. Jakbym nie lubił, to by tak nie było, ale fakt faktem, że w jego towarzystwie się dobrze czuję, bo to nie dlatego, że to jest fajny gościu, że ma pod skórą coś, że w kasynie trochę przegrał, że był i na szczycie i strzelał bramki dla reprezentacji i był też trochę na dole, bo grał po jakichś badziewiastych klubach. Tylko z jednego powodu. Kiedyś zadzwonił do mnie jego tata. Ty nie słyszałeś tej historii?
Nie.
Na pewno nie. Zadzwonił do mnie jego tata, Janusz Matusiak, i mówi, wie pan co, bo pan tak narzeka o szkoleniu, że tak źle w Polsce i tak dalej, to może by pan przyjechał do naszej szkoły w Łodzi, do SMS-u. I ja tak sobie myślę, kurde, do Łodzi nie jest daleko. Powiedziałem tylko, mam nadzieję, że będę jakoś elegancko przyjęty. Tak? Nie, no to w ogóle, panie Pawle, tutaj już wszystko czeka, miasto już jest tego, dwuszeregu. I pojechałem do szkoły, gdzie tata Radka prowadzi no, cały taki biznes. I tam tak kilkanaście boisk przepięknych, kilka boisk, co mnie najbardziej zaszokowało, wiesz do czego, Karolu?
No.
Do boisk, do siatkówki plażowej, która wydaje się, no przecież w Łodzi nie ma morza, tam nawet rzeki żadnej nie ma, nie? Więc tam Zarzeczny nie mógłby się urodzić. Ale boiska do piłki plażowej i tak, internat, przepraszam, bo internet też w internacie, ale internat, w którym dzieciaki normalnie mogą mieszkać, super wyposażony, super wygodny, naprawdę na najwyższym standardzie. I co mnie najbardziej zachwyciło, bo to jest dla młodzieży z Łodzi, z miasta jednego w tej chwili z najbardziej poszkodowanych, bo upadł cały przemysł. Otóż tam obiady po 4 zł dla dzieci z ulicy. Jeżeli sobie policzycie, ile kosztuje kebab, To naprawdę pójść i zjeść zupę, drugie danie i wypić kompot za 4 zł to jest po prostu dar od niebios. No i ten ojciec właśnie Radka tego, to wszystko zorganizował. Tam paru jeszcze było innych gości. Wspomniałbym ich, ale tam walka była ostra, tam żywy nie wyszedł nikt praktycznie. Także ten, ja skończyłem najpóźniej. Więc to tylko a propos tego. Cieszę się, że Radek ma po ojcu też taką chęć, żeby jednak coś pozytywnego robić, a ja mam satysfakcję, <laughs> jak demoluję gamoniów, bo to nie robię tego przecież po to, żeby ich krzywdzić, tylko wyłącznie w tym celu, żeby oni się podciągnęli trochę, no, żeby pomyśleli, aha, jak gdzieś idę, to dobrze by było mieć w zanadrzu jakąś anegdotkę, dobrze by było jakąś mieć historię, dobrze by było mieć jakiś fajny ten. No przecież ja dzisiaj od rana słyszę w radiu próby opisywania tej komentatorki niemieckiej, ale przyznacie, sami przyznacie, że tak jak ja zrobiłem Achtung, to nikt nie zrobił i mówiąc szczerze, tak Karol, zgadzasz się?
Bardzo fajna.
Achtung! No to wszystko, nawet się tu goście odwrócili, widzisz, no to jest wszystko tego, a to tylko mecz leci, wiesz, wyobraź sobie, leci mecz, nie, i nagle senna sytuacja, wiesz, nic tam się nic się nie dzieje, nuda, nie, a tu nagle, a wiesz, także ten, nie, goście oni speszeni, wiesz, bo to będę musiał ich sklepać jeszcze, wiesz, bez sensu i tak się patrzą na mnie jak na, wiesz, jakby zobaczyli jakąś megalaskę, nie? Słuchaj, więc ten, Karolu drogi, więc to tylko dlatego. Jednocześnie, ponieważ opisałem już mniej więcej <clears throat> to, co planuję, czyli położyć się do trumienki, to chciałbym bardzo, żeby po mnie został ślad ludzi ambitnych, takich pomysłowych, takich w jakiś tam sposób aktywnych, przedsiębiorczych, a nie pierdołowatych. I ten, no ja dzisiaj na przykład wziąłem gazetki sobie, to tak, powiem tak, wyborcza nuda. Czekaj, ja będę mówił tylko tak w skrócie. Dziś Światowy Dzień Uchodźcy. Ja od razu komunikuję, żadnego nie przyjmuję. Ja już mam w domu uchodźców. Teraz przyjąłem dwa gniazda gołębi pocztowych. Mianowicie one gdzieś spieprzyły komuś, nie wiem w ogóle komu, ale zamieszkały u mnie, wykorzystując to, że koty się zrobiły leniwe. W ogóle Karol musi zobaczyć, ogród doznał przemiany wczoraj. Przyszedł Ukrainiec siekierą, pozmieniał wszystko kompletnie.
Zostało wycięte?
Bardzo mi się to podoba, bo że z tym Mikołajem z Ukrainy bardzo się dogadujemy. On pracuje, ja płacę i tego. Piwo też lubi. No i ten, dziś Światowy Dzień Uchodźcy, nie przyjmuję, te gołębie przyjąłem z jednego powodu, kocham zwierzęta. Natomiast ja tu widzę ludzi, którzy płyną przez morze. Moim zdaniem zamiast płynąć przez morze, to by mogli tych wojen między sobą cały czas nie wywoływać i to by było najlepszym sposobem. Czyli zamiast bronić Polski, to niech bronią Damaszku i koniec, kropka.
Poza tym tutaj tego Polska raj neonazistów. No to tylko Wyborcza może na to wpaść, na taki pomysł, nie? I Karol, widziałeś na pewno neonazistów, nie?
Tak, dzisiaj w autobusie nawet.
Tysiące chodzi, tak? I hajhidla pokazują. No jest naprawdę tak żenujące. I straszenie jakimiś duchami. Ja chodzę na tysiące imprez, a muszę ci, Karol, się pochwalić, byłem w piątek nad Wisłą całą nockę. W takim, wiesz, barze, Shisha Bar.
Gdzie? Gdzie? Okej.
Niezłe, niezłe i wiesz, że tam żadnego neonazisty nie było. A było mnóstwo kapitalnych ludzi i wiesz, i pili browary, pili driny, tańczyli, śmiali się i tak dalej, nie? Nawet miałem branie lekkie, ale takie leciutkie. Więc to taki gaz. A, ale jest ciekawe. Fonfara na deskach. O tyle z tym Fonfarą jest smutne, też się to pewnie zasmuciło, nie? Że Fonfara już taki wyglądało się, że taki nasz pierwszy, on tu ma nawet na, ja to muszę pokazać, zobacz tutaj, taką Elkę ma taką, widzisz, na tym.
Legia. A on zaczynał w Legii?
On jest fanem wielkim Legii i tam chodzi na wszystkie imprezy i tak dalej, i tak dalej.
A.
I to jest właśnie taki minus, że jak on sobie tę Elkę walnął, no to jak on leży na deskach, to Legia leży na deskach, tak? Prawda? Czyli tak mówiąc szczerze, to co mi kiedyś opowiadał bardzo fajnie o Frykowskim, był taki producent filmowy i tam gadka o żonie i ten Frykowski mówi do żony tak, mówi, słuchaj, jak ja pierdolę, to my pierdolimy Frykowscy, a jak ciebie pierdolą, to pierdolą nas, Frykowskich. No więc a propos tylko tej Elki, że to nie wypada po prostu, żeby leżeć na deskach i aczkolwiek to jest sport, wiadomo, on jeszcze, mam nadzieję, się podniesie, tak jak ten Rocky, jak Jake LaMotta, mój ukochany i tak dalej. Dobra, o Ukrainie nie będę nawet mówił, to jeszcze jutro jest dzień. Natomiast jak ktoś chce zwiększyć sprzedaż takimi tekstami pod tytułem Kamila Lićwinko idzie w górę. Kamila Lićwinko, wiesz, to jest Kamila Lićwinko, Karol nie wie, Karol nie wie, no skoczki nie zwyż, bo długie nogi bardzo fajne, ale ten kompletnie bez sensu i że ten Kapustka mówi, kto był jego idolem, no.
Kto był?
Ronaldinho. Ja muszę powiedzieć, że Kapustka nie jest moim idolem, aczkolwiek lubię zawsze każdego młodego człowieka. No więc jeszcze, a tu deszcz wali strasznie, ale nie przejmujmy się. Patrzymy w Superaku, oczywiście weekend przy miłością skrzydla orły, Szczęsny ze swoją Mariną, ten z Lewandowską, ten z Sarą. Najśmieszniejsze jest to, słuchajcie, ja to specjalnie napunktuję jeszcze. Tu jest Lewandowski ze swoją żoną. I patrz, zobacz jakie czapki. Akurat mi się spodobały dwie czapki.
Takie tego, co to jest napisane?
Nike.
Reebok.
Nike chyba.
Reebok, moim zdaniem Reebok i ten, i Polsport w Wałbrzych. No, jest to tak żenujące. Ty, Lewandowski, weź się tych chłopaków uspokój już. Naprawdę idziesz z narzeczoną na spacer, to nie rób z tego kampanii reklamowej, bo to jest tak nieprawdziwe jak cycki u niektórych kobiet. No, to jest dokładnie tak samo i tego. I nie uważaj, że ja tylko z tego powodu, że kiedyś cię poproszę o rozmowę, to ja będę z tego powodu grzeczny. Cieszę się, że Nikoli zszedł i bramkę zrobił. Cieszę się, że Duda dzisiaj z Anglią powalczy z Rooneyem i cóż jeszcze ten Dzień Uchodźcy, ale pan 6, bo 2 dni temu był dzień, wiesz czego, Karol? Robienia na drutach w miejscach publicznych. Co ty o tym sądzisz?
No to...
Robiłeś kiedyś na drutach w miejscu publicznym?
No nie wiem czy... Nie wiedziałem, że można.
A byłeś tego świadkiem?
Nie wiedziałem, że można.
A ja to widzisz, a ja ci powiem, nawet byłem świadkiem i to nawet, tak, że tak powiem, uważam, że ten dzień robienia na drutach w miejscach publicznych jest dosyć sympatyczny. Dobra, czas nas goni, deszcz pada, ale pamiętajcie, drzewa moje też muszą się napić i w związku z czym cała przyroda, my narzekamy, a cała ta przyroda się raduje. Po prostu to tak jakby dostali nie 0,7, tylko przynajmniej po 50 litrów na metr kwadratowy. Zobaczcie, jaka jest popijawa w całej przyrodzie. Tam drzewa do siebie mówią, to jeszcze poszklanie i narusztowanie, i dawaj, i tego. I wszyscy rośniemy. Do tego, wrócimy do meczu z Ukrainą jutro. Ja wam tylko powiem jedno, niezmiennie w dobrej formie. Pozdrawiam.